Dantejskie sceny w Pytanie na śniadanie. Tomaszewska nie wiedziała, co robić. Nie ma dnia, aby w Pytaniu na śniadanie nie doszło do zabawnej lub kontrowersyjnej wpadki. Tym razem prowadzącą była ciężarna Małgorzata Tomaszewska, która dosłownie nie wiedziała, co zrobić w sytuacji, która wydarzyła się w studiu. W sprawę zamieszane zostały bowiem psy. Dantejskie sceny w Pytanie na śniadanie. Tomaszewska nie wiedziała, co robić. W porannym programie T V P, czyli Pytanie na śniadanie, doszło do dantejskich scen. Gościem na kanapie Małgorzaty Tomaszewskiej i Aleksandra Sikory była właścicielka hodowli psów rasy Chihuahua, Kaja Kalwoda Rosa i behawiorysta Paweł Lachowicz. Pieski wraz z gośćmi uczestniczyły w rozmowie na temat przebodźcowania psów. Pech chciał, że ów temat stał się nie tylko teorią, ale i praktyką. Dantejskie sceny w Pytanie na śniadanie. Psy wpadły w szał, a Tomaszewska nie wiedziała, co robić. Wzięliśmy je do studia telewizyjnego, które jest absolutnie nie psie. Tutaj jest tak dużo rzeczy, tyle nowych osób, nowe światło, siedzimy na sofie w bardzo bliskiej odległości. Do tego trzeba się przyzwyczaić, a nie każdy to potrafi. Nawet widać, że jedni nasi goście radzą sobie z tym lepiej, inni zdecydowanie gorzej, mówił behawiorysta. Pech chciał, że właśnie w czasie rozmowy po studiu T V P postanowił poprzechadzać się pies operatora kamery. Do akcji wkroczył mops o imieniu Hops. Cztery małe pieski Chihuahua postanowiły głośno szczekać i wyrywać się z kanapy. Behawioryście nie udało się opanować małych szczekaczy, a do akcji wkroczyła sama ciężarna Małgorzata Tomaszewska, która z dobrego serca chciała pomóc, ale coś ewidentnie poszło nie tak. Z pomocą Aleksandra Sikory, Hopsa przyprowadzono na odpowiednie miejsce, a mali goście w końcu się uspokoili.